Siemanko, witam w kolejnym odcinku z magnesem. Dostałem taką paczkę z Magtomu. Nie ukrywam, że już ją otworzyłem, bo nie mogłem się doczekać. Także akurat zaczęli mi kosić pod <laughs> oknem. No trudno, ale nie mogę się doczekać, żeby wam pokazać, więc otwieramy. Czyli tak, gadżety, długopisy, taki fajny z miarką długopis, wizytówki. Polecam gorąco. Dostałem jeszcze dwie maseczki. Także fajne gadżety. Rękawiczek dostałem też zapas. Są takie wampirki. Porządnie tutaj obleczone. Dobrze, <laughs> porządnie obleczone gumą, więc na pewno się przydadzą. Jest ich kilka sztuk. Takie grubsze tutaj. Lina, też gruba, to jest 1 cm. Taka jak miałem w moim wcześniejszym magnesie Magtoma. Z różową liną, każdy kojarzy, każdy zna. Co to bydle potrafiło wyłowić, to sami widzieliście. Zresztą pokażę kilka fantów, bo mam taki nieukończony film. To pierwsze kilka fantów będzie starym magnesem z Magtoma F300 razy 2. A tutaj, proszę Państwa, kozak. To jest chronione deskami przy przewozie, żeby przypadkiem kierowca, kurier gdzieś się nie przyczepił. <laughs> To jest bydlak, proszę Państwa. Dzisiaj jadę na wyprawę. Dzisiaj doszła paczka, dzisiaj jadę. Jestem po nocce, ale to nieważne. Ważne, żeby przetestować tego zwierzaka. F300 Gold poleca się dla poławiaczy, neodymowców. Na pewno się nie zawiodą. To już jak taki magnes jest, to już na lata wystarczy. Także lecimy z tematem, lecimy łowić. Linki do tego magnesu i do innych pod filmem oczywiście, także zapraszam serdecznie. Możecie też na Messengerze znaleźć firmę Magtom, skontaktować się z nimi, szybko odpisują, odpowiadają. Także lecimy.
No i mamy kotleciora pierwszego. Kawał blachy. No i super. Jest pręcik. No i kolejny pręcior. Lecimy pod inny most. Siemanko. Jestem w miejscowości Niedźwice. I taka piękna rzeka tutaj płynie. Koprzywianka. Ale bardzo szeroka jest w tym miejscu. No nic, schodzę na dół i testuję nowy magnes F300 Gold. No i co? Nie ma co przedłużać. Rzucamy. Pierwszy dziewiczy rzut F300 Gold. Słuchajcie, będę mówił głośno, bo jest tutaj straszny szum. Chcę wam pokazać, jak wygląda to miejsce. Otóż tutaj taki mur z kamienia jest. Prawdopodobnie to było umocnienie starego mostu. No, na tym umocnieniu postawili nowy most. No i co? Na razie tutaj nie ma nic. Prawdopodobnie ktoś tu już kiedyś łowił. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda. No, ale nie martwcie się, mam kilka innych miejscówek jeszcze. Także jak tutaj nic nie będzie, to lecę dalej. Tam jaka dziura. Chodzę powoli, bo jest nurt duży. Jest jeden złom ogromny. Już go widziałem, jak byłem jeszcze na moście. Ale nie do ruszenia. Tylko kawałek wystaje tutaj. Coś takiego. Ciekawe, co to jest. No mam pierwszy fant. Jest obudowa jakaś. Chyba od jakiegoś wideo. Coś w tym stylu. No zawsze coś.
No i co, pojechałem z nurtem rzeki. Miejscowość Gnieszowice. Taki mały mostek. Tam było czyściuteńko, super. A tutaj no już pierwsze fanty wpadły. Tutaj taki haczyk do zamykania furtki na przykład. I coś takiego jeszcze. Także no coś tu będzie. A można sobie spacerować. Taka jest ścieżka tutaj elegancka. W tą stronę i w tamtą stronę na pewno będą fanty. Widzę już oponę. Są fanciory. Jestem tutaj 2 minuty, a już takie druty. I kątownik. I nawet guzik taki tutaj widzę. I jeden grosz. Coś mam, proszę Państwa. Założyłem sobie kamerę na głowę, żeby to wyciągnąć. O! Mogę podejść bliżej. O! Targam złom. Porządny złom. Oh yeah. O! 10 kilo. To jest od pieca. To jest od pieca. Ale ekstra. No, pierwszy porządny złom mojego golda. Super. Ale fancior. Jest 10 kilo albo i więcej. Ledwo dźwigam. Posurfujmy trochę. Pięknie słońce zaczyna świecić, a ja mam piękny fant. Spójrzcie na to. Co to jest? Co to jest? Od motocyklu? Nie wiem. Ale wygląda ekstra. A tym razem taki złomik. Zardzewiały, ciężko do odczytania, do zidentyfikowania, co to może być. Ale może oczyszczę w domu, się uda. Pokażę wam jeszcze, co tutaj na paliku uzbierałem. Patrzcie, ile gwoździ, ile złomu. Oczywiście też to zabiorę. Ale mam potwora. Metalowy węgorz. Patrz co na to. Ruła.
Ach, 1,20 m rury. Super fancior. Haha. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje pod tym mostem? Ludzie. Patrzcie, jaki kątownik byczy. O kurczaki. 15 kilo albo więcej. Ła. Ale byk. Magnes ani drgnie. Super. Ale fancior. No, piękny dzień dzisiaj. Na łowienie złomów. Nie spałem, bo miałem nockę, ale nie mogłem wytrzymać, musiałem pojechać. Ale jesz. Kolejne złomy. Tym razem coś takiego. No i ogromna ilość gwoździ, prętów, jakiś śrubek. Także daję czadu. A jeszcze chciałem wam pokazać coś. Znalazłem w wodzie coś takiego. Jakiś krem, celia. Już niestety zakrętka trochę zeżarta, ale szkiełko, znaczy ten pojemniczek żyje. Ciekawe, czy to stare jest. Wygląda na stare. Spójrzcie na to. Popatrzcie, na tym wkręcie, na samym czubku trzyma się jeszcze jeden grosz. To jaka musi być siła tego magnesu, że poszło przyciąganie i jeszcze utrzymało tego pieniążka tutaj. No, jest jakaś tutaj, jak to się nazywa, zawias. Patrzcie, jakie fajne. Taki gwóźdź, ćwiek. Tutaj takie żelastwo z okrągłym oczkiem. Parę jeszcze gwoździ, śrub. Ej, słuchajcie, petarda jest kolejna. Pozdrawiam Adego. Patrzcie, co tu się dzieje. Jak ja to wezmę do domu? Przecież to jest jakiś pręt 3-metrowy. Ja cię.
Nie wiem, jak ja to zabiorę. Może uda mi się to na pół zgiąć, ale wątpię. Ale czy to jest możliwe do zgięcia? Hej, chyba tak. Rurka. Ja nie zabiorę? Ach. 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 Tak zwane pakowanie. O. Zmniejszona pojemność. Jeszcze tutaj zagnę z tej strony i wtedy mi wejdzie do bagażnika. Ło, panowie i panie. Co tu się dzisiaj dzieje? Dobra, robię tak, ludziska. Dzisiaj już kończę. F300 Gold ochrzczone porządnie. I wracam tu jutro. Wracam tu jutro i czeszę dalszy odcinek. Na razie tylko tutaj koło mostu byłem. Cały czas w jednym miejscu właściwie. Także dzisiaj już lecę. Zabieram to, co mam. Po oponę wrócę kiedy indziej, bo tutaj będę przyjeżdżał, coś czuję kilka albo kilkanaście razy. Na pewno oponę zabiorę. I butelek też kilka było, także też zabiorę. Także dzisiaj zabieram złom, jeśli mi się uda. <laughs> No, bo tu rura też jest porządna. No i zapraszam was na podsumowanie. F300 Gold, kozak. Już miałem się z wami żegnać, ale rzuciłem jeszcze raz sobie tak na pożegnanie i nie wierzę, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Ja nie mogę. Co to jest? Ale udziec. Udziec normalnie. Wow. Tutaj jakaś klapka jest. No jakiś element od motocykla pewnie jakiegoś, albo od samochodu. Ja cię. Uwaga, ale to nie wszystko. Rzucam tym. I tutaj, patrzcie. O ja. Czy to jest silnik? To jest silnik. Nie wierzę. Patrzcie to. Kurde. Nie wierzę. Kręci się. <laughs> Jeszcze jedną rzecz zobaczyłem. Położyłem sobie ją tutaj w krzakach. Patrzcie. Noga od stolika jakiegoś. Ła. Ale dzisiaj fanty. Ale dzisiaj zapowiadało się tak spokojnie. A druga miejscówka rozwaliła system. System rozwalony. Ja cię. Ach. Kurde. Patrzcie to. Nie. Co tu się dzisiaj dzieje? Lecimy na podsumowanie, bo jak rzucę jeszcze raz, to nie wyjdę stąd już. Ale mi dzisiaj dało w kość. Dobra, słuchajcie, tutaj jest kilka tych fancików, dwa pręty, taka blacha i taki teownik. Jeszcze łowiłem magnesem F300 razy 2. No taki krótki wypad. No i parę jeszcze drucików. A tutaj dzisiejszy wypad. Udało mi się wytargać tą rurę. Tutaj taka gruba rura. Masakra, co? Ogromny kątownik. W środku jeszcze taka śruba. Noga od stołu. Taka blaszana. Tutaj od pieca. Fragment blatu. Tutaj fajerki się zakładało. To nie wiem od czego jest. Ale masakra. Jakieś fragmenty jakiegoś motocykla pewnie. No i tutaj taki silniczek. Jeśli się nie mylę. No takie małe jeszcze rupiecie ciekawsze. No i oczywiście nie wyciągałem tego. Spójrzcie, ile gwoździ, ile rupieci jeszcze zalega w kasterce. Kasterkę dostałem od Kruszyny. Dzięki Ci bardzo, przydała się, jak widzisz. Teraz na dwie kasterki mogę łowić. Dzięki bardzo za uwagę. No i jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to dajcie tego suba. Będzie mi przyjemnie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do zobaczenia w następnym.